Księżyc ma dostać własną strefę czasową. Wszyscy deweloperzy na ziemię, flashbacki do Wietnamu i walki z timezonami. I w sumie to mają rację. A w dzisiejszym odcinku Bye Bye Atom i Junior oszukał seniora. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Chciałem powiedzieć dwa tysiące dwudziesty piąty, ale dwa tysiące dwudziesty trzeci. ITea Morning to jest zbiór ciekawych artykułów ze świata I T. Z paru takich rzeczy zaczynam dzisiaj delegację. To znaczy nagrywam dzisiejszy, jutrzejszy i, i co jest po pojutrze? Piątkowy odcinek naraz, co znaczy, że mogą być odcinki trochę krótsze, bo już mnie zmęczenie dobiera i mogą być jakieś różne problemy, nie, których nie złapię, nie odniosę się na bieżąco. Jest parę rzeczy, co się obecnie dzieje w tygodniach, więc będę trochę komentował rzeczy z ostatniego weekendu jako takie przed podsumowaniem odcinka. Jeśli chodzi o herbatę, przez najbliższe trzy, trzy odcinki będę pił to samo. Pura. Jest to herbata czerwona. Moja dziewczyna mówi Pure Earth, bo dla niej ta herbata ma bardzo ziemnisty smak i mi się ten tekst spodobał, więc może go będę używał. Ale żeby nie przeciągać, przechodzimy do naszego pierwszego artykułu. I naszym pierwszym artykułem jest coś, co już teraz miało wydarzenie, no, trochę czasu temu, ale ja dopiero się o tym dowiedziałem właśnie w okolicach TestFesta. Przegląd, nie przeglądarka, taki super notatnik, co się nazywał Atom, został ubity. W sensie inaczej, on jeszcze będzie istniał, ale już nie będzie ro, rozwijany. I tak naprawdę to się zaczęło od tego, że w grudniu jakoś Google stwierdziło, że ktoś dostał do, nie, do nieoczekiwany dostęp do ich repozytoriów, a że oni już wtedy planowali jakoś to zakończyć, to stwierdzili, że to no, będą kończyć. W sensie inaczej. Z tego co rozumiem, informację, że Atom ma być wyłączony, było już wiadomo długo wcześniej i po prostu to trochę przyspieszyło tą decyzję. Z jednej strony bym powiedział trochę szkoda, bo ja Atoma chyba po raz pierwszy spotkałem na prezentacji Testing Camp, gdzie Kuba Osiński chyba, nie jestem sto procent pewien, korzystał z niego do robienia notatek i mnie zaciekawił. Sam się wtedy pobawiłem to, tym notatnikiem i faktycznie to był taki Notepad plus plus na sterydach. Wiem, że część deweloperów używało go jako narzędzia, do, jako ich I D E do pracy, ale dla mnie, jako takie najbardziej podstawowe I D E, Visual Studio Code to przebija. Tak samo Visual Studio przebija to z perspektywy jakichś takich prostych notatek i tak dalej. Więc nie czułem potrzeby Atoma. I myślę, że e, tak wiele ludzi miało, bo bardzo dużo, jak, jak gdzieś czytałem artykuły związane z tym końcem Atoma, to bardzo ludzie mówili, że on po prostu przegrał z Visual Studio Code. E, z jednej strony trochę szkoda, bo, bo jest to dużo projektów, ale no to był projekt utrzymywany przez Google, mimo że on był taki Trochę open source'owy, nie jestem pewien, czy by nazwał go w pełni open source'owy. Yy, mimo wszystko brak rozróżnień narzędzi potrafi być problematyczny, więc szkoda, że kolejne narzędzie zniknęło. No ale wiemy, że są inne, e, lepsze na rynku, więc jest z czego korzystać jeszcze. Nasz drugi artykuł jest temat o juniorze, który oszukał seniora. Yy, I o tym, jak po prostu gościu został uznany za o wiele bardziej wyszkolonego niż potrafi, ale mi się rozjechały napisy pod tym odcinkiem. Yy, dobra, nie będę się z tym kombinował, bo jeszcze zepsuję. Yy, w dużym uproszczeniu spodziewałem się czegoś innego. I to jest czysto moje oczekiwania. Spodziewałem się artykułu o tym, jak gościu został zrekrutowany jako senior, a prezentował swoje umiejętności juniorskie. Sam byłem świadkiem takiej historii. W firmie, gdzie kiedyś pracowałem, była właśnie taka sytuacja, że był gościu, który drugi lider rekrutował i rekrutował go na seniora, bo uważał go za seniora. Ja nie brałem udziału w tej rekrutacji. Gdzieś tam był moment, że yy, chcieli, żebym też zerknął na gościa, ale nie mogliśmy zgrać terminów, to została decyzja podjęta bez mojego udziału. I ja gdzieś w którymś momencie chciałem skorzystać z pomocy tego gościa, bo on pracował w Pythonie, ja nie. I miałem do niego parę pytań, jak pewne rzeczy zrobić w Pythonie. On nie potrafił mi na te pytania odpowiedzieć. I też jak gdzieś tam u nich na stand-upach się pojawiałem, zastępując e, i tamtego leada, to miałem jakieś dziwne wrażenie, że gościu strasznie mało robi jak na tego seniora. Um, um, więc to było takie dla mnie trochę dziwne. I no po czasie się okazało, że on wcale nie był seniorem, że to właśnie był juniorem. Ta historia nie jest o tym. Ta historia jest o tym, jak gościu yy, przyjął sobie do serca radę swojego menadżera. Był po prostu, przyszedł do firmy, więc jako junior nie chciał się wypowiadać, po prostu słuchał, co się dzieje i chłonął wiedzę. Ale, ale jego przełożony powiedział mu, że no trochę za mało się udziela na spotkaniach. No i gościu zaczął się udzielać. Zaczął dawać feedbacki, gdzie tam może, bo stwierdził, że skoro tak ma robić, to tak będzie robił. Jak był pytany, jak miał py- pytania, to zadawał, jak znał odpowiedzi na jakieś inne pytania, to odpowiedział. I też to prowadziło do tego, że ludzie do niego przychodzili, wdawali się w nim dyskusję i powoli stawał się subject matter ekspertem. Po prostu uczył się rozumienia produktu, wiedział, kto co robi w firmie i po prostu w pewnym sensie miał z tego frajdę. I w pewnym momencie jego przełożony odszedł i do organizacji przyszedł nowy senior, który w pewnym sensie miał przejąć rolę tamtego gościa. I no na początku ten obserwował, a w tym czasie się okazało, że większość obowiązków tego menadżera w pewnym sensie spadło na tego naszego bohatera. I on e, był już takim ogarniętym, e, e, ogarniętym gościem, jak tam gdzieś w pewnym momencie gadał z tym seniorem, to, to senior się bardzo zdziwił, jak się okazało, że ten gościu jest juniorem. E, przyznam się szczerze, brakuje mi tu perspektywy czasu trochę, bo nie wiemy, ile minęło od tamtych wydarzeń. Moim zdaniem to już był taki junior na wykończeniu. To już był co najmniej taki mid, który jeszcze nie miał spełnionych papierów. I e, on e, w pewnym sensie oszukał, jeśli można tak nazwać, tego seniora.
Bo wyrobił coś, co ja najczęściej widzę jako problem u większości juniorów, midów i nawet seniorów. Że oni nie mają mindsetu seniora. Mają może umiejętności techniczne seniorskie, ale nie mają tego mindsetu wnoszenia rzeczy do wartości do organizacji. Bo coś, co już nieraz poruszaliśmy w starych artykułach, to że tak naprawdę największą zaletą seniora jest to, że potrafi odblokować innych, potrafi ich wspomóc technicznie, rozumie produkt i potrafi udzielać się w tych dyskusjach. Niekoniecznie aż tak super istotne w wypadku seniora jest super umiejętności techniczne. Są przydatne, są wręcz bardzo istotne, ale moim zdaniem ta umiejętności miękkie, interpersonalne, zrozumienie produktu jest ważniejsze. I ten gość to sobie zbudował. Z mojej perspektywy podejrzewam dlatego, że to już wydarzenia miały miejsce długo później i firma albo miała przyciągnięty proces juniorski, albo po prostu miała to, że gościu jeszcze nie wyrobił umiejętności technicznych, bo siedział za bardzo w czymś innym. I tak naprawdę on później mówi, jak zachować się jak senior i ogólnie się z tym zgadzam, że warto znać swój produkt, trzeba mówić, co się myśli, usprawniać dokumentację na innych, ogólnie usprawniać pracę innych i tak naprawdę nie być e, nigdy zablokowanym, no i być w stanie e, przewodzić bez potrzeby być, bycia prowadzonym. Bardzo ciekawe przemyślenia, ogólnie fajny, art, fajny artykuł, więc um, przejdźmy sobie do podsumowania. Zanim jeszcze podsumujemy, pewno zdajecie sobie sprawę z obecnej sytuacji, co się dzieje z bankami. W Ameryce wykonał, dzieje się, odby, dział się w koniec zeszłego tygodnia, przez weekend, tak zwany bank run na parę banków. Upadło w sumie trzy banki i jeden z banków trochę nas dotyka jako branża. Silicon Valley Bank, S V B. Jest to bank, w którym bardzo dużo, jak to się nazywa, zabrakło mi słowa, startupów trzymało swoje pieniądze, zwłaszcza z Amery- Ameryki. Bank wymyślił sobie bardzo ciekawą rzecz z powodu swojej lokalizacji, że on robił właśnie różne wieczorki zapoznawcze i tak dalej, gdzie yy, sponsorzy mogli poznać startupy, startupy mogły wymienić wiedzą między sobą i w pewnym sensie przez to ściągnął sobie wiele klientów, którzy trzymali bardzo dużo kasy. Ja między innymi od jednego z naszych vendorów dostałem maila, żebyśmy nie opłacali im faktury, bo, bo po prostu no, wtedy było ryzyko tego banku. W obecnej chwili, z tego co wiadomo, sytuacja jest bezpieczna, bo rząd amerykański podjął się tego, że wszyscy dostaną pełny zwrot pieniędzy z tego banku, co jest rzadkie, bo jest pewien poziom lokat, do których są firmy zabezpieczone. Jest to temat dość szeroki i moim zdaniem ciekawie się obecnie dzieje, ale chciałem o tym tutaj wspomnieć. Nie jestem kanałem z newsami, ale wydaje mi się, że to jest na tyle ważna rzecz, że warto to było poruszyć. I prędzej czy później pojawi się jakiś artykuł z tym związany u nas, ale jeśli chodzi o artykuły, wolę zaczekać, jak będą takie jakieś bardziej pełne opracowania. No i na zakończenie dziś porozmawialiśmy sobie o tym, że kończy się era atomu.
Did you see what I did there? No i o tym, jak zbudować sobie mindset seniorski. To wszystko bio szerokości.